Ferrari czy Maserati? Które z nich brzmi lepiej? Dziś zabieramy Cię w świat, w którym liczy się tylko jedno – czysty, mechaniczny dźwięk. Jeśli kochasz brzmienie silnika V8 tak jak my, ten odcinek jest dokładnie dla Ciebie. Zapraszamy do oglądania.
Cześć, dzień dobry moi mili. Witam Was w dzisiejszym odcinku z moim gościem i przy okazji klientem, który niedawno kupił to Maserati ode mnie i poprosił, żebyśmy zrobili takie porównanie. Dla mnie trochę takie od czapy, bo jest to porównanie, można powiedzieć, pizzy do makaronu, jak to Grzesio słusznie podpowiedział. No ale nic. Robimy to porównanie, a głównie ze względów jakich?
Żeby porównać dźwięk silników. Podobno to jest najlepiej brzmiące ze wszystkich Ferrari, a to jest podobno najlepiej brzmiący ze wszystkich samochodów. Zobaczymy, który najlepiej brzmi i dajcie w komentarzach znać, co wy uważacie.
I tu mamy konflikt interesów, bo według mnie to jest najlepiej brzmiące auto w historii, a to jest najlepiej brzmiący sedan wyprodukowany w historii.
No nie, no tak to w ogóle to nie ma opcji.
Dobra, zanim przejdziemy do potwierdzenia sobie walorów akustycznych, to może porozmawiajmy właśnie o autach, bo zupełnie są to inne samochody.
Zupełnie inne samochody. Ja mogę powiedzieć o tym, ponieważ jestem od paru miesięcy jego właścicielem i fanem, tak jest.
I fanem modelu przede wszystkim, bo taką wiedzę jak ma Michał, to rzadko kto ma.
Zresztą dzięki Norbertowi spełniłem swoje marzenie i mam ten samochód. I to jeszcze w takim stanie idealnym, że naprawdę rzadko się zdarza.
To przyznam, przepraszam jeszcze przyznam, przepraszam, że tak przerwę.
Maserati
Jest to najlepsze Maserati Quattroporte GTS, jakie sprowadziłem z Japonii. Serio, z najmniejszym przebiegiem sprowadziłem ich kilka. To jak na wszystkich wyprodukowanych 1800 sztuk, sprowadziłem kilka, to już jest naprawdę niezły wynik.
47 sztuk.
To jest to najlepszy egzemplarz. Z najmniejszym przebiegiem, w oryginalnym stanie, no praktycznie nowy wóz. Także również jest mi niezmiernie miło opowiedzieć i posłuchać od Michała o tym egzemplarzu.
W każdym razie jeszcze możemy dodać, że ten egzemplarz był w TVN Turbo, w Zawodowi Handlarze.
Że tak.
Norbert jest tam gwiazdą w tym sezonie i warto oglądać. Wersja GTS, silnik V8, 440 koni mechanicznych, produkowany Tylko od 2009 do 2012, może 2013 były jeszcze jakieś ostatnie sztuki. No i tak jak Norbert, albo ja powiedziałem, 1847 sztuk wyprodukowanych wszystkich.
Czyli niezwykle rzadki wóz.
Niezwykle rzadki wóz.
Mało seryjny, niskoseryjny, bo tak naprawdę w tych latach Mercedes, BMW, Audi, no to wiadomo, setki tysięcy egzemplarzy. A tutaj mamy sedan, który, można powiedzieć, rywalizował z nimi, albo oni z nim, czy próbowali mu jakoś tam podejść, a tak naprawdę jest to ręczna robota, bo jest 1847 sztuk. Także naprawdę niska seria.
No i właściciele siódemek i S-Class mogą pozazdrościć wyjątkowości tego auta. To jest bardzo rzadko spotykany samochód i w tej wersji GTS to już w ogóle w Polsce pewnie jest kilkanaście albo kilkadziesiąt, bo sam 6 sprowadziłeś.
Wracając do tematu tego egzemplarza, tak jak wspomniałem wcześniej, jest to najlepszy egzemplarz Maserati Quattroporte GTS, jaki sprowadziłem i jakikolwiek widziałem w życiu. A widziałem ich trochę, bo jeżdżę po targach, Bolonia, wcześniej Padwa, także żaden Włoch takiego auta nie miał, prawdopodobnie nie widział, chyba że w fabryce.
No ale dlaczego? Dlaczego jest w takim dobrym stanie? Po pierwsze przebieg. Jak Norbert go sprowadził, to miał 27
Kilometrów.
504 chyba kilometry, jakoś tak.
Proszę.
W tej chwili ma 31 231 kilometrów.
O panie, to ty trochę pojeździłeś nim.
Trochę pojeździłem, no sam wypad do Szczecina to było 1000 chyba 200 kilometrów, trzasnąłem jednego dnia.
Ale co, trasa czy... I po co był w Szczecinie? To też jest fajne.
A w Szczecinie byłem po to, żeby Petrolhead number one przetestował mój samochód. Także bardzo fajna przygoda i polecam też obejrzeć ten odcinek.
Podobno na YouTubie można obejrzeć, tak? Jak to auto jedzie.
Tak. Prędkość maksymalną na autostradzie, którą osiągnął 285 km na godzinę, przyspieszenie od 0 do 100 według Petrolheada jego pomiarów 5,0, a według katalogu 5,1 i od 0 do 200 12,1. Także no, samochód w idealnym stanie, bo nawet ma osiągi lepsze niż w katalogu. Jeżeli zobaczycie wnętrze, wnętrze jest nietknięte, w ogóle czyściutkie, jakby przepiękna kolorystyka.
I przepiękna kolorystyka, naprawdę, przepiękna.
Choć oczywiście jak chciałem, marzyłem o samochodzie tym, to chciałem czarny z ciemnym <laughs> wnętrzem, a mam srebrny z jasnym wnętrzem, ale tak to bywa. I tylko mówiłem nie jasne wnętrze, tylko nie jasne wnętrze. No ale
Nie, no jasne wnętrze to przede wszystkim. To jest auto eleganckie, także jak najbardziej mu pasuje. No tyle, że ciężki w utrzymaniu, tak?
no też nie jest wcale taki ciężki, bo mam odkurzaczyk od razu pyk, pyk, pyk i wszystko jest czyściutkie, ale jeszcze chciałem dodać, że ponieważ jest to naprawdę rzadko spotykany samochód na aukcjach, to żeby na niego trafić, to czekałem 3 miesiące, żeby ten się akurat w dobrym stanie GTS trafił, a od Końca grudnia do teraz to może było 6-7 sztuk na aukcji w Japonii GTS-ów, z czego większość z przebiegiem ponad 60, nie no, nie było żadnego poniżej 60 tysięcy kilometrów. Także no to jest naprawdę rzadkość i już jaki był, taki wziąłem, żeby go mieć, bo wiedziałem, że im dłużej będę czekał, tym trudniej będzie go kupić.
I będzie coraz drożej. Taka jest prawda.
Tak jest. Tak jest.
Bardzo poszukiwany dzisiaj wóz wszędzie, w całej Europie. Także kupujesz go w bardzo dobrym momencie. Jest to super lokata kapitału, no bo Maserati wiadomo, co się dzieje. Problem jakieś tam ma marka, ale to ze względów chyba tych restrykcji unijnych i dławienie ich cały czas, a przecież jest to marka wywodząca się z motorsportu i z przede wszystkim tworzenia niesamowitych jednostek benzynowych. Pokażmy zresztą serce.
Pokażmy serce, ale jeszcze dodam jedną rzecz, że opinie o tym modelu w internecie są takie, że to jest bardzo awaryjny samochód, że w ogóle, Jezu, wszyscy piszą w komentarzach, jakie koszta utrzymania, jakie koszta części.
Przepiękne to jest, przepiękne.
I co się okazuje? Po pierwsze, jak na razie jest bezawaryjny. Po drugie, być może to są mity i to rozpowszechniają ludzie, którzy nigdy nie mieli takich samochodów.
Dokładnie.
I myślę, że reputację popsuła skrzynia Duo Select, która była wcześniej montowana i ona była dość awaryjna przy takim samochodzie, który jest samochodem tak naprawdę do jazdy na co dzień.
Codziennie, dokładnie.
Bo do Ferrari, no to rozumiem, że to jest taka skrzynia, jaka powinna być.
Inaczej się użytkuje też Ferrari, tak? Bo to jest samochód jednak weekendowy, często używany gdzieś tam na torze.
No właśnie.
Te skrzynie nie lubią jazdy miejskiej, bo często właśnie przypalane bywało sprzęgło. Ja też już mam teraz inaczej wyregulowane to sprzęgło, ale to później wrócimy do tematu Ferrari. Także to jest też taki most łączący te dwa modele, które się zupełnie różnią, bo w pewnym momencie jest to protoplasta skrzyni F1, która była montowana właśnie w Quattroporte 5 pod nazwą Duo Select. Tutaj mamy jednak inną skrzynię ZF-a.
ZF, <laughs> takie.
6 HP. Jest to skrzynia już bezproblemowa, taka uniwersalna, trwała i jak najbardziej przydatna do jazdy codziennej, tak?
Trwała.
A co jeśli chodzi o wyważenie tego auta? Jest to chyba najlepiej wyważony sedan na rynku.
Nie wiem, czy najlepiej, bo aż tak się nie znam, ale 49 do 51, tak.
49,51, dokładnie. Także
Także prowadzi się super. Jak przyklejony i w trybie sport to jest samochód No nie do opisania, nie do opisania.
Tutaj jeszcze mamy, że tak powiem, wisienkę na torcie top of the top, czyli wersja GTS 999, najmocniejsza, 440 koni, z motorem 4.7 V8, wolno ssącym przede wszystkim.
Wolno ssącym V8, tak jest.
I to jest silnik tak naprawdę Ferrari zmodyfikowany przez Maserati, wkładany m.in. w 430 Ferrari.
Tak. Aha, no i tutaj przerwę ci. Może powinno być porównanie Ferrari F430 tu powinno stać, ale że nie mamy w tej chwili na stanie, więc mamy 355 GTS F1, który też jest przecudownym samochodem. No i to, co Norbert powiedział na wstępie, że to jest podobno najlepiej brzmiące Ferrari. <laughs> Nie, to ja powiedziałem.
Nie Ferrari, auto na świecie.
<laughs> Nie, ja uważam, że to jest... Nie, ja nie uważam. Ja jeszcze nie uważam, ale to jest najlepiej brzmiące Ferrari, a to jest najlepiej brzmiący samochód na świecie.
I tutaj mamy konflikt interesów, ale to zaraz się przekonamy. W przeciwieństwie do Maserati Quattroporte GTS, którego powstało aż 1847, to tego powstało 529 sztuk.
Tak?
Można powiedzieć, ze wszystkich Ferrari F355, których powstało ogólnie ponad 11 tysięcy egzemplarzy, jest to najrzadszy model, bo jest to wersja GTS, czyli typu targa, ze skrzynią F1. Nieważne, tak, dokładnie.
Powstało ich tylko 529 sztuk.
9 sztuk, dokładnie.
To jest zdecydowanie rzadziej występujący samochód niż moje Maserati. I trzeba mu przyznać, że ma też większą prędkość maksymalną, bo 295 km na godzinę, ten ma 285 km na godzinę. Ten przyspiesza w 4,7, ten przyspiesza w 5 według Petrolhead number 1, bo katalogowo 5,1.
5,1. Ty, to ja muszę dać Petrolheadowi to.
No koniecznie. Co prawda on już miał ten samochód u siebie w testach, ale dawno, dawno temu i nie w takim stanie, jak ty tu masz.
Okej.
No to też wygląda w ogóle jak nowy.
Pomyślimy. Tym bardziej, że się znamy z Petrolheadem.
Wiesz co, ja mam propozycję. To ja pojadę do Petrolheada twoim samochodem i ja przetestuję z nim ten samochód.
No dobra, to zostawisz mi swój. Ja sobie pojadę na przykład do Hiszpanii. <laughs>
Dobra.
Wracając do tematu. To widać, że jest to auto sportowe, super sportowe, rzadkie, lekkie, ostatnie Ferrari z otwieranymi lampami. Co jeszcze je wyróżnia? Tutaj mamy silnik z przodu, V8, jednostka Ferrari zmodyfikowana przez Maserati. Tu silnik centralnie ustawiony, a skrzynia biegów jest za tym silnikiem, czyli z tyłu. Też niesamowicie wyważony samochód, chociaż ja twierdzę, że tutaj jest strasznie lekki przód, zwłaszcza jadąc tam 120-140 na godzinę, to nawet tym autem jadę, tak czuję się nie do końca pewnie. Wiesz, kiedy on fajnie się prowadzi?
Na torze.
Nie. Na autostradzie niemieckiej, kiedy jedziesz około 200 na godzinę i wtedy on jest dociążony.
A, okej. Dociążony. Mhm.
Także, o, Petrolhead wtedy będzie przyklejony.
Tak jest.
Skoro on lubi tak bić te prędkości, to będzie przyklejony. Pokażmy może w środku, czy zaczniemy od serducha. Wnętrza mamy w sumie podobne, bo też beż.
Zacznijmy.
Oprócz tego, że mam tylko dwa miejsca siedzące, ty masz nadal pasażerów i chyba trzy z tyłu, czyli pięcioosobowy wóz.
No właśnie. Tak, trzy z tyłu. Ale właśnie to jest kolejna rzecz, która łączy te samochody, bo myśleliśmy, że połączymy ten film tylko dźwiękiem wydechu, ale możemy połączyć, no, oba włoskie.
Obie marki są z tego samego miasta. Są sąsiadami i często pomimo rywalizacji jednak współpracowali ze sobą. Byłem w jednym muzeum, w drugim muzeum, w fabryce Maserati, widziałem również fabrykę Ferrari. To tak naprawdę geneza powstania tych samochodów to jest jak sąsiedztwo. No sąsiedztwo. 300 metrów od siebie. Także kolejny aspekt, który je łączy.
Łączy, tak jest, tak jest.
Sąsiedztwo.
Dobrze, beżowe wnętrze. Zobaczmy ten silnik. O kurde, nie z tej strony, cholera jasna.
A gdzie ty idziesz? <laughs>
Ojejku.
No niewyczyszczony do końca, ale tak to wygląda. Czyli V8 od razu za fotelami, umieszczony centralnie. Skrzynia biegów, co ciekawe, jak wcześniej wspomniałem, jest na samym końcu, tutaj, za silnikiem.
No właśnie, a powiedz mi, jak się jedzie tym samochodem, to czy, bo ten silnik jest tak blisko ciebie, czy to czuć te wibracje i nie wiem, jakiś taki gigantyczny hałas, że się w ogóle nie da tym jeździć?
Nie, co ty chłopie, jakie wibracje? Przecież to jest porządna włoska motoryzacja, to nic nie wibruje.
No tak, głupi ja.
Dokładnie, już nie wspomnę o, wiesz, o aspektach akustycznych.
No właśnie.
Niesamowite to jest właśnie, że ten silnik jest tak blisko foteli i co najlepsze, ta ściana grodziowa, to wszystko, to nie jest tak jak w późniejszych modelach, czy 360 przełomowym, kiedy silnik mieliśmy już za kopułą szklaną, tylko tu tak naprawdę tak go słychać i w środku, i na zewnątrz, że no, ostatni prawdziwy Ferrari.
Mhm.
A żeby mu pomóc jeszcze z chłodzeniem,
O patrz, poczekaj, poczekaj. Ostatnie prawdziwe Ferrari. Ostatnie prawdziwe Maserati.
a czyli kolejna cecha, która je łączy.
Właśnie. Tak, Maserati. Bo ja cały czas mówię Maserati i się ludzie czepiają, ale dobra, już się tak przyzwyczaiłem.
Maserati, tak. Dokładnie.
A jaki ma przebieg ten samochód?
39 tysięcy.
Łorety, człowiek.
Samochód z 98 roku, czyli też już... O, kolejny aspekt, który je łączy. Mój jest z końca produkcji. 98 rok, wszystkie były produkowane do 9.9. A twój jest 2.12, 11.
Okej, mój jest 2001, mój jest 2011, 2012 były produkowane, być może do 2013.
Ale to też już końcówka, tak. Czyli każdy z nich... A, co jeszcze? Słuchaj, mamy podobne napisy.
A tak, mamy to, mamy to.
Czyli Jedno studio projektowe, które stworzyło te dwa piękne samochody. Słuchaj Michał, nie będziemy już tutaj, że tak powiem, rywalizować, który jest fajniejszy, ładniejszy, tylko je odpalmy, przejedźmy się i wydamy werdykt. Jeśli nie my, to pomoże nam Grzesio, bo wiadomo, możemy być mało obiektywni w tych ocenach, bo każdy będzie chwalił swoje. A jak nie, to mili widzowie również będą mieli możliwość wydania takiego werdyktu.
Tak jest. I będą trzy głosy. Grzesiek, ty i ja.
Ja i widzowie.
Z nas plus widzowie.
Dokładnie.
To w komentarzach dajcie znać, który brzmi dla ciebie, człowieku drogi.
Także, który lepiej brzmi? Tak.
Styknie.
Orkiestra. Naprawdę orkiestra. Jak? Była orkiestra?
A teraz przechodzimy do tego, na co większość z Was czeka. Prawdziwy sprawdzian, dźwięk podczas jazdy, kiedy silnik pracuje tak, jak został stworzony, pod obciążeniem. Więc zróbcie jedną rzecz. Podkręćcie głośność, najpierw minuta czystej muzyki z Ferrari, a potem minuta z Maserati. No to jedziemy.
No i teraz naprawdę słychać, kto tu gra pierwsze skrzypce. Moim zdaniem Maserati w tym pojedynku robi większe wrażenie, ale ostateczna decyzja, które z tych aut brzmi lepiej, należy do Was. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Dajcie znać, co wygrało w Waszych uszach. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego wyjątkowego odcinka. Subskrybujcie kanał Michała, subskrybujcie kanał Fabryki Klasyków i do zobaczenia w następnym odcinku.